Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Udając się do Jerozolimy, Jezus wziął osobno dwunastu i w drodze rzekł do nich: Oto idziemy do Jerozolimy, a tam Syn Człowieczy zostanie wydany arcykapłanom i uczonym w piśmie. Oni skażą go na śmierć i wydadzą go poganom, aby został wyszydzony, ubiczowany i ukrzyżowany, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Wtedy podeszła do niego matka synów Zebedeusza ze swoimi synami i oddawszy mu pokłon, o coś go prosiła. On ją zapytał: czego pragniesz? Rzekła mu: powiedz, żeby ci dwaj moi synowie zasiedli w twoim królestwie, jeden po prawej, a drugi po lewej twojej stronie. Odpowiadając zaś Jezus rzekł: nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić? Odpowiedzieli mu: możemy. On rzekł do nich: kielich mój wprawdzie pić będziecie. Nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej i lewej, ale dostanie się ono tym, dla których mój Ojciec je przygotował. Gdy usłyszało to dziesięciu pozostałych, oburzyli się na tych dwóch braci. Lecz Jezus przywołał ich do siebie i rzekł: wiecie, że władcy narodów uciskają je, a wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie u was. Lecz kto by między wami chciał stać się wielkim, niech będzie waszym sługą, a kto by chciał być pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem waszym. Tak jak Syn Człowieczy, który nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i dać swoje życie jako okup za wielu. Oto słowo Pańskie. Tak, moi drodzy, chciałbym zwrócić uwagę na takie trzy momenty związane z dzisiejszym Słowem Bożym, zwłaszcza z Ewangelią, którą przed chwilą usłyszeliśmy. Pierwsza rzecz to jakby dwa światy. Widzimy tu pewną rozbieżność, pewien kontrast. Jezus mówi o Jerozolimie, zmierzamy do Jerozolimy, wstępujemy do Jerozolimy i mówi otwarcie, wprost: tam będzie Syn Człowieczy wydany w ręce ludzi, zostanie ubiczowany, wyszydzony, ukrzyżowany i zmartwychwstanie. Można powiedzieć, główna treść Chrystusowego orędzia, misterium paschalne.
Tymczasem, kiedy patrzymy na zachowania apostołów, jest wszystko odwrotnie. Jakub i Jan przez matkę próbują sobie już stołki przygotować. Jeden po lewej, drugi po prawej stronie. Jezus o męce, o umieraniu, o odrzuceniu, oni o królowaniu. Zupełnie jakby Jezus sobie, oni sobie. Ale pozostali apostołowie też nie są lepsi, bo Jezus im musi tłumaczyć. Na przykładzie tych dwóch, ale ci się obruszają, są wkurzeni. Jezus mówi, nie tak będzie między wami. Kto chce być pierwszym, niech będzie sługą. No i co, nie pasuje to do nas? Kto z nas chce być sługą? Niech mi służą. Bez względu na to, jakie mam stanowisko, jaki mam urząd, w którym miejscu się znajduję. Patrzcie, zupełnie dwa opozycyjne światy. I tak jak wspomniał ksiądz proboszcz we wstępie, czas Wielkiego Postu to mamy wrażenie, że Jezus jest bliżej nas. Ale czy my jesteśmy bliżej Jezusa? A bliżej Jezusa to pogodzić te dwa światy. Na ile się tylko da z mojej strony. Świat Jezusa, tego co mówi, i mój świat, tego co ja bym oczekiwał, tego co ja bym chciał, tego jak ja bym napisał swoją Ewangelię. Po drugie, prosić o wielkie rzeczy. No, bądź co bądź, prosili o Królestwo Boże. Dwa stołeczki, jeden po prawej, drugi po lewej stronie. Więc nie proszę o byle co. Nie bać się prosić Pana Boga o wielkie rzeczy. Nie bać się prosić Pana Boga o to, co wydaje się, że jakoś nie wypada. Święta siostra Faustyna opisuje w swoim dzienniczku sytuację, kiedy to mówi do Jezusa, odmawiając koronkę. Za każdy paciorek, o ile dobrze pamiętam, dziesięć dusz czyśćca. A Jezus jej odpowiedział: zachłanna jesteś, Faustyno, ale nie martw się, ja daję więcej zawsze niż prosisz. Być takim zachłannym wobec Pana Boga w tym sensie, że prosić tak jak dziecko prosi rodzica o wszystko. I tu dochodzimy do trzeciej rzeczy. Tylko jest jeden warunek, że jest to zgodne z wolą Ojca. Dlatego Jezus tłumaczy, że to do Ojca należy dawać swoje miejsce prawe, prawe czy lewe po Jezusie, Jezusa, Jezusa stronie. Więc prosić o rzeczy wielkie.
Prosić o to, co wydaje się, że może nie dla nas. Może jakby Bóg musiał dać trochę mniej, niech daje więcej. Tylko tak jak uczy nas modlitwa Ojcze Nasz, bądź wola Twoja, bo Ty jesteś Ojcem. I znowu ten temat wybrzmiewa przepięknie w teologii Wielkiego Postu. Bądź wola Twoja. Ja proszę, ale Ty wiesz, co jest mi potrzebne i daj mi to przyjąć. Amen.